Wypłacz mi rzekę. Instalacja. Instalacja zajmuje wydzielony fragment podłogi o wielkości 1,5 na 2,5 metra. Podłoga pomalowana jest w niebieską kratę na szarym tle. Do ściany umocowana chromowana rama, do której przymocowana jest jasno-niebieska zasłonka prysznicowa z powtarzającymi się napisami w kolorze ciemnoniebieskim i pomarańczowym w językach polskim i angielskim. Napisy tworzą faliste wzory. Treść napisów to powtarzające się słowa: nie martw się, don't worry, weź się w garść, get your shit together, inni mają gorzej, czemu znowu jesteś taka smutna? To zdania, których nie powinno się kierować do osoby doświadczającej depresji. Za zasłonką na ścianie wykonane techniką tuftingu oko z opadającą różową powieką, ciemną źrenicą, niebieską tęczówką. Z oka opadają niebieskie frędzle sięgające podłogi. Po lewej od zasłonki prysznicowej suszarka na ręczniki z trzema ręcznikami przewieszonymi na poprzeczkach i jednym rzuconym niedbale na górną część suszarki. Na ręcznikach wyszyte napisy: kochana siostra, kochana mama, kochany tata, kochany brat. Każda osoba w rodzinie ma swój ręcznik, który określa ją nie przez jej imię, lecz poprzez relację, w jakiej się znajduje.